No cześć. Fuck, muszę to poprawić, muszę być w topce! Muszę być najlepszy, muszę być pierwszy w topce! Muszę!
Nikt nie do siebie spadny.
Nie, spadał ode mnie.
Ej, a możesz mnie dodać?
Baza, baza jedenasta w topce, a ty, a ty mi ją chcesz jeszcze podbić. Spadaj.
Nie, ja nie mam w ogóle gildii.
A tak.
Ej, a możesz mnie dodać do gildii?
Sraka ptaka, nie wiadomo kto to jest ten do gildii, wiesz. Tam srał. O, patrzcie, tu, tutaj jest I P i od razu wbijajcie na Minecrafta i to wpisujcie.
Ej, a możesz do...
<laughs>
Jego gildia to do, więc możecie wbijać.
Do... Nie podam nigdy kordów, spadajcie.
Jeśli wejdziecie na teren gildii do, to...
To dodacie. Proste i logiczne.
Ej, w odcinku ci coś powiem.
Jak mnie sklepiecie, to jesteście pro. I nie macie szans.
W odcinku ci coś powiem.
No.
Ale na razie chcę tylko powiedzieć widzom, że jak tylko to mogę wejść.
Ej, odcinek nie, nie może być taki za długi, bo wiecie, bo mi się będzie pół godziny ten wczytywać, więc... Dobra, teraz zakończymy. No i przepraszam, że taki krótki odcinek jest. Nie, jeszcze tam możemy chwilę ten. Bo dopiero minuta.
Dobra, widzowie, jeśli chcecie, to możecie tam. Na razie mam tak kanałem.
No ja podam, ja podam, ja podam link, ja podam link jego kanału, będzie w opisie, więc...
Nie, ja nie mam w ogóle kanału, ja nie nagrywam na razie, bo
To co ty pieprzyłeś, że nagrywasz?
mam kanał, lecz yy, na razie nie nagrywam.
No, szkoda.
No wiem, coś. Mam kanał, ale nie nagrywam.
Nie masz kanału, ale nie nagrywasz. Masz kanał, ale nie nagrywasz. O mój Boże. <clears throat>
Żeby... Ej, a mogę mieć kanał, żeby sobie ten subskrybować ludzi i oglądać ich.
I widzowie, jeszcze, ra jeszcze raz wam powiem, że wbijecie na teren gildii do, yy, dodacie od razu. Nie no, nie chcę was tak straszyć, ale no, yy, wiecie, ja nie chcę was straszyć, nie chcę, żebyście srali w nocy, bo jeszcze będzie zatwardzenie, no to... Fuck, nie mogę na to wskoczyć, jestem niby mistrzem parkura. No patrz! Byłem. A je! O, skoczyłem.
Ej, czekaj, ja muszę wyjść z serwera i wejść. Bo ja mi buga, że nie mogę pisać żadnej komendy.
Szkoda.
O, teraz mogę.
Dobra, ja już to jestem.
No widzę cię.
Siema.
My się prawie w ogóle nie widzimy, więc chodź za mną. Co to jest?
Gdzie tam wprowadzić?
A to co to? Yy, krypta króla otwarta tylko w eventy? What the fuck?
To jest nie super.
Tam eventy robią złe ludzie. Weź mnie zostaw, bo ci przywalę. Chodź tu.
Ile masz H P?
No... dwadzieścia.
Całe?
Tak. Ale nie, jak ten. Nie kapujesz tego, bo ty sobie pomyślisz, że kurde ten. Ale nie, nie będę ci teraz tego wytłumaczył, bo mnie już gęba boli.
Ja sobie szybko robię tutaj monety.
Mnie już gęba boli od tego nagrywania, bo nagrywam już kurde czwarty odcinek dzisiaj.
Co?
No.
Czwarty.
No.
Jak można? Można za srebro albo brąz kupić. Na brąz. Mógłbym ze seta. Dobra. Co robimy?
Nie wiem.
Ej, a skończyłeś nagrywać, czy nie?
Nie.
No dobra.
A co?
No już poklepiłem z kimś.
Ej, już pięć minut nagrywamy. Cho chodź, chodź, żebyśmy się pożegnali.
Dobra, to robię. Dobra, tutaj może na skrzynkach.
Nie, nie, chodź, tu. Tu gdzie ja stoję, chodź. No więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku i kończymy. Pamiętajcie o subskrybacji i łapkach w górę, nie w dół. No to ciao. A i jeszcze ostatnie, ostatnia rzecz. No kanał podawajcie kolegom. I powiedzcie im to, co ja wam powiedziałem, więc pa, pa.